Bóg jest też kobietą. Część druga. Wykład z cyklu debaty o kapłaństwie kobiet. Powtórzę końcowe pytanie poprzedniego fragmentu. A jeśli na kwestię męskiej płci Jezusa jako człowieka i w konsekwencji męskiej płci kapłaństwa spojrzeć nie poprzez optykę uprzywilejowania czy wyłączenia, ale komplementarności pomiędzy mężczyzną a kobietą, a uprzednio pomiędzy boskimi osobami Trójjedynego Boga. Twierdzi się na przykład, że męskie kapłaństwo ma odzwierciedlać oblubieńczą relację Jezusa Chrystusa, kapłaństwo urzędowe, z Jego Kościołem, kapłaństwo powszechne. Jeśli kapłanami mogłyby być też kobiety, to załamałaby się ta oblubieńcza relacja i osłabiła w rezultacie obecność Boga w Kościele i w nas. Mówi się też, że mężczyzna jako kapłan, ponieważ w przeciwieństwie do kobiet ma bardziej zapośredniczoną relację do świata, lepiej odzwierciedla transcendencję Boga i Jego ojcostwo. Kobieta zaś, stworzona do macierzyństwa, doświadcza człowieka i świata bardziej bezpośrednio, a przez to lepiej uobecnia immanencję Boga. Idąc dalej i podejmując gorącą problematykę władzy w Kościele jako istotnego motywu opowiadania się za lub przeciw kapłaństwu zdeterminowanemu płcią. Jeśli najbardziej realną władzę, znaczenie, wartość w Kościele mają ci, którzy najbardziej ofiarnie kochają, a nie ci, którzy urzędowo reprezentują Boga poprzez kapłaństwo służebne. Jeśli z perspektywy Boga rzeczywistą władzę w Królestwie Bożym mają ci, którzy najbardziej kochają i nie ma znaczenia, czy powołani są do kapłaństwa służebnego czy powszechnego, to czy wówczas warto zmagać się, choćby teologicznie, o kapłaństwo służebne dla kobiet? Być może jest tak, że życie błogosławieństwami Jezusa dużo bardziej uobecnia Boga Trójjedynego niż sprawowane przez urzędowe kapłaństwo sakramenty i strzeżone dogmaty wiary. Na ile urzędowa władza w Kościele, w praktyce związana ze święceniami kapłaństwa służebnego, ma znaczenie dla intensywności uobecniania się zbawczej obecności Boga. Jeśli ta władza miałaby mieć znaczne znaczenie, a wydaje się, że właśnie tak jest, to zasadnicze i trwałe wyłączenie kobiet z kreowania tego ważnego obszaru umniejszałoby również realne uobecnianie się Boga w Kościele i poza nim.
Te pytania, których ze względu na uczciwość pominąć nie można, są ważne, a odpowiedzi na nie mają wielkie znaczenie nie tylko dla kwestii kapłaństwa kobiet, ale też pytania o zbawczą wartość różnych form uobecniania się Boga. Na koniec nie chcę formułować jakichś ostatecznych konkluzji i opowiadać się zdecydowanie po jednej lub po drugiej stronie sporu. Na pewno dyskusja i modlitwa związana z pytaniem o kapłaństwo kobiet powinna trwać i ufam, że będzie ona przynosić coraz lepsze owoce. Uczciwie jednak muszę przyznać, że dotychczasowe argumenty za wyłącznością kapłaństwa mężczyzn nie przekonują mnie. Przyjmuję je na wiarę, z szacunku dla tradycji i autorytetu magisterium Kościoła, ale nie potrafię udzielić swego osobistego wsparcia swym sumieniem i rozumem otwartym na objawienie. Wydaje się, że sprawa kapłaństwa kobiet jest przynajmniej kwestią otwartą. Kluczową sprawą staje się pogłębienie rozumienia Boga Trójjedynego i Jego najbardziej owocnych widzialnych reprezentacji ze szczególnym uwzględnieniem analogii płci. Wydaje się też, że następstwem pogłębiania obrazu Boga Wydaje się też, że w następstwie pogłębiania obrazu Boga analogia płci przestanie grać dominującą rolę w kościelno-kapłańskich reprezentacjach Boga. Być może owocem tych zmagań będzie jakieś istotne przeformułowanie teologiczne i kościelne kapłaństwa służebnego i władzy w Kościele, zwłaszcza katolickim. Na pewno dotychczasowa formuła absolutnej męskiej dominacji i kapłaństwa w Kościele uległa daleko idącemu wyczerpaniu i stopniowo traci swój wigor i autorytet. Głęboko wierzę, że wiek XXI będzie czasem kobiet, również w Kościele, a urzędowe kapłaństwo kobiet, a na pewno forma diakonatu kobiecego w Kościele wydają się wizją dość prawdopodobną i realną jeszcze w tym stuleciu.